Cześć wszystkim, witajcie serdecznie przed ekranami. Bardzo ważna wiadomość dla wszystkich emerytów. Dzisiaj mówimy o zmianach, które wejdą w życie od września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. To nie będzie kolejna zwykła informacja, bo dotyczą bezpośrednio waszych świadczeń emerytalnych i wpływu na życie codzienne, więc proszę obserwujcie uważnie dzisiejszy film, bo naprawdę warto wiedzieć, jakie niesie to konsekwencje. zus opublikował pięć istotnych zmian, które zaczną obowiązywać od dwunastego września. A każdy z Was musi zrozumieć, co się zmienia, jakie są szanse, a jakie potencjalne zagrożenia i jak przygotować się do tych modyfikacji. Chcę Wam opowiedzieć szczegółowo, co zmienia się w Waszych emeryturach, ile może być wyższa, jaka dokumentacja będzie potrzebna, jak zadziała nowy algorytm i co trzeba zrobić, by uniknąć strat. Gdybyście mieli pytania pod koniec, zapraszam do komentarzy, a teraz zaczynamy. zus ogłasza, pierwsza ogromna zmiana dotyczy waloryzacji emerytur przez waloryzację, rozumiecie? Podwyżkę z uwzględnieniem wzrostu cen, inflacji, ale tym razem zakład będzie stosował nowy współczynnik waloryzacji, który łączy dwie dotychczas odrębne składowe inflację oraz wzrost średnich wynagrodzeń. Większość emerytów dotychczas otrzymywała podwyżkę jedynie z inflacji, ale od teraz zus będzie brał pod uwagę również, ile w przeciągu roku wzrosły zarobki pracujących. To oznacza, że teoretycznie wzrost waszych emerytur może być wyższy niż dotychczas, jeśli inflacja jest wysoka i zarobki też się podwyższyły. P. Poniżej pewnego poziomu to efektem nowe przepisy mogą skutkować znacznym wzrostem emerytur dla tych, którzy mają N P najniższe świadczenia, albo dla emerytów, którzy przez wiele lat pracowali na minimalnych stawkach. Druga zmiana dotyczy progu dochodowego dla dorabiania przez emerytów do emerytury. Dotychczas był limit dochodu, po przekroczeniu którego emerytura była zmniejszana albo zawieszana. Teraz zus chce podwyższyć ten limit, co oznacza, że więcej osób będzie mogło pracować dodatkowo bez utraty. Część i emerytury to może być krótka ulga dla tych, którzy musieli ograniczać godziny pracy albo rezygnować z zatrudnienia, ponieważ obawiali się utraty swoich świadczeń. Trzecia zmiana jest niezwykle ważna, dotyczy sposobu wyliczania podstawy wymiaru emerytury. zus planuje uwzględnić więcej lat pracy przy pełnej stawce, a dokładniej mówiąc uwzględnić również te okresy, które dotychczas były pracy w warunkach szczególnych o podwyższonym ryzyku albo okresów przerw w pracy, które dotychczas były pomijane lub zaniżane. To oznacza, że osoby, które pracowały na stanowiskach, gdzie wynagrodzenia były niższe lub warunki trudniejsze, mogą mieć prawo do lepszej emerytury, bo ich przepracowane lata zostaną docenione lepiej niż dotychczas. Czwarta zmiana to wprowadzenie nowego systemu informatycznego w zus, który pozwoli na automatyczne sprawdzanie wszystkich dokumentów oraz dane będzie można składać online. Zwiększa łatwością, mniej biurokracji, mniej papierów, więcej cyfrowego obiegu. To dobra wiadomość dla tych, którzy mieszkają w mniejszych miejscowościach albo mają trudności w dotarciu do placówki zus. Będzie prowadził obsługę przez internet, ale również z telefonicznym wsparciem, bo zdajemy sobie sprawę, że dla wielu z Was nowoczesne technologie mogą być wyzwaniem. Zmiana piąta podpisów i potwierdzania dokumentów będzie uproszczona. Piąty punkt dotyczy terminu wypłat emerytur i dnia przelewu. zus oznajmił, że od dwunastego września zmienia się harmonogram wypłat w celu usprawnienia procesów finansowych przede wszystkim.
Żeby wypłaty były stabilniejsze, pewne banki mogą wprowadzić nowe dni rozliczeń, co może w niektórych przypadkach skutkować drobnym opóźnieniem. Oprócz prewencji takich opóźnień zus przyrządzi instrukcje, jak sprawdzać dostępy bankowe, by bycie na bieżąco z data wypłaty. Cały czas odmienia się również kwestia zawieszenia czy obniżenia emerytury, gdy dochody przekraczają limit, jaka kara czy jakie konsekwencje będzie aplikowane przy nowych progach. Jest ważne, żebyście zrozumieli dokładnie, ile możecie zarób Ic bez straty świadczenia. Zawsze przypominam, że emerytom należy się szacunek, uczciwość. Informacje, jakie dziś przekazuję, nie S A plotkami, S A oficjałami, komunikatami zus, natomiast nie wszystko będzie od razu jasne, dlatego polecam kontakt bezpośredni z zus bądź skorzystanie z porad prawnika albo doradcy ubezpieczeniowego, kto specjalizuje się w emeryturach i świadczeniach. Poniżej opisuję każdą ze zmian doglądniej. Pierwszy temat waloryzacji oznacza, że jeżeli inflacja wyniesie na przykład dziesięć P R procent, a wzrost zarobków osiągnie pięć procent, teraz będzie połączenie tych wartości i co do procentu wzrostu świadczenia emerytalnego nie będzie to prosta suma, można się spodziewać, że zus przeprowadzi wzór, gdzie inflacja może stanowi większa ważę, ale wzrost pensji też się liczy, czyli że osobie emeryt mogłaby się należeć większa podwyżka niż ta, o która wnioskowałem lub oczekiwałem. Druga zmiana dotycząca dorabiania jest szalenie istotna, bo wielu emerytów po przejściu na emeryturę decydowało się na niewielka pracę, część etatu albo inne zajęcie, aby dopełnić budżet domowy. Teraz, kiedy limit zostaje podniesiony, mogą pracować więcej godzin lub zarabiać więcej bez utraty emerytury. To zwłaszcza dla tych, którzy prowadzili działalność gospodarczą czy pracowali na umowie zlecenie. Niektórzy mogli obawiać się, że ich emerytura zostanie zabrana albo pomniejszona. Teraz to się zmienia. Trzecia zmiana dotyczy wyliczenia podstawy wymiaru emerytury, co w efekcie może oznaczać, że pracując w trudniejszych warunkach lub na stanowiskach wymagających specjalnych uprawnień oraz przerw w pracy wynikających z choroby, wychowawstwa czy innych okoliczności będziecie mieli lepsza ochronę. zus uwzględni te okresy, by więcej zapłacili emerytom za wszelkie trudne lata. Czwarte zmiana informatyzacja to będzie nowy portal, nowy system logowania, nowy sposób składania wniosków, nowy elektroniczny obieg dokumentów. zus chce zminimalizować papierologię i zwiększyć wygodę emerytów. Muszą być kierowane szkolenia pomocne, materiały, instrukcje, wsparcie telefoniczne i osobiste w placówkach, bo nie każdy potrafi od razu obsługiwać internet, komórka czy komputer. Piąta zmiana harmonogram wypłat może w niektórych przypadkach oznaczać przesunięcia, ale ogólnie jest to zmiana na plus, bo ma stabilizować system finansowania emerytur i zapewnić, że środki będą do waszych kont dochodziły w przewidywalnych terminach. Możliwość sprawdzania statusu przelewu przez bank lub przez system zus online to oznacza, że będziecie wiedzieli, czy przelew wyszedł, czy jest w drodze i w razie problemów będziecie mogli interweniować z wyprzedzeniem. Ponadto mają nastąpić pewne poprawki w komunikacji zus z emerytami. zus zapowiada lepsze informowanie o zmianach mailowo-smowo przez stronę internetową, masterując komunikaty, zrozumiałe powiadomienia, uproszczone instrukcje i wsparcie lokalne w urzędach, które czasami S A zaniedbane informacje wysyłane będą bardziej przejrzyste i jasno tłumaczone. Na koniec bardzo ważna rada, żeby uniknąć niespodzianek, proszę. Z R.
Opcie następujące rzeczy, sprawdźcie wysokość swojej obecnej emerytury, zapiszcie, ile zarabiacie przy pracy dodatkowej, obliczcie, czy mieścicie się w nowych progach dochodowych, zapytajcie w zus, jakie dokumenty będziecie potrzebować, by ubieganie się o zmiany przebiegło sprawnie od razu od września. Jeżeli coś trzeba dostarczyć, zróbcie to wcześniej, sprawdźcie, czy macie stary zasięg lat pracy dobrze udokumentowany, czy S A uwzględnione okresy przerw, czy warunki szczególne w pracy, bo to może mieć wpływ na podwyżkę emerytury. Jeśli macie trudności z internetem albo komputerem, poproście kogoś bliskiego o pomoc albo skorzystajcie z punktu pomocy w zus oraz skorzystajcie z telefonicznej infolinii. Jeżeli coś w instrukcjach czy komunikatach zus nie jest jasne, zadawajcie pytania, nie pozwólcie, by wasza emerytura została pomniejszona tylko dlatego, że nie znacie nowych przepisów na początku. Mogą być problemy, bo systemy nowe często mają bugi lub opóźnienia, dlatego monitorujcie swoją sytuację finansową w pier Pierwszych miesiącach po zmianach. Jeżeli dostaniecie mniejsza emeryturę albo inne świadczenie, zapytajcie od razu dlaczego i czy zmiany zostały prawidłowo zastosowane, bo macie prawo do wglądu w dokumenty, kalkulacje, waloryzację i dochodów. Warto też skontaktować się z organizacjami społecznymi, organizacjami emerytów, które często mają doradztwo prawne i doświadczenie, co się sprawdza, co nie. Te organizacje mogą pomóc zrozumieć przepisy i uniknąć błędów. Pańskie prawa muszą być przestrzegane i musicie jecha C z tymi zmianami na spokojnie. Jeżeli ktoś dzisiaj się zastanawia, czy te zmiany będą tylko pozytywne, to nie za bardzo, bo jak każdą reforma maja strony plus i minus, tym razem plusów jest wiele. Większość emerytów może zyskać podniesienie waloryzacji, uwzględnienie lat pracy trudnych, lepszy dochodowy limit dorabiania i uproszczenie procedur. Minusy to możliwość chwilowych opóźnień bankowych, problem ze zrozumieniem nowych przepisów, czy potrzeba zebrać dokumenty, które uciekły albo nie, S A łatwo dostępne. Ważne, by być aktywnym i czujnym. Jeśli macie coś niejasnego, piszcie w komentarzach, staram się odpowiadać osobiście. Jeżeli uzbiera się dużo pytań, mogę rozbić ten temat na mniejsze filmy i oprowadzać Was krok po kroku. Poza tym subskrybujcie kanał, by być na bieżąco z kolejnymi aktualizacjami, bo zmian będzie więcej i dobre zrozumienie praw emerytalnych to Wasz klucz do spokojniejszej starości. Dziękuję Wam wszystkim, że posłuchaliście dzisiejszego odcinka i proszę udostępnijcie ten film innym emerytom, których może dotyczyć, bo im też się należy wiedzieć, co ich czeka. Pamiętajcie, macie prawo do wysokiej i sprawiedliwej emerytury i zmiany nie mogą was skrzywdzić, jeżeli S A stosowane zgodnie z prawem. Zostańmy w kontakcie, trzymajcie się zdrowo i do następnego filmu, kiedy przyniosę kolejne informacje z zus. Trzymajcie się i powodzenia wszystkim emerytom w dalszym życiu. Dziękuję za uwagę.